Hej, to jest nasz nowy odcinek. Dzisiaj też mamy Brawo test. Wiem, jeszcze dużo mamy tych Brawo. Możemy was tym zanudzać, ale nie nudźcie się. Oglądajcie nasz każdy odcinek. Okej, bo teraz będzie numer 16, tak jak wspominałam w tamtym odcinku.
Jestem.
Okej, więc tak. Czy rozpiera cię energia? 1. Jaki jest twój ulubiony sport? A. Siatkówka, koszykówka, ewentualnie jazda na rowerze. B. Pływanie to najbardziej mnie relaksuje. C. Mini golfa i bilard, bo nie muszę się za dużo ruszać.
A.
Okej, czyli dobra. Jak wygląda twój typowy dzień w roku szkolnym? A. Szkoła, zajęcia dodatkowe, trochę ruchu i znajomi. B. Szkoła, odrabianie lekcji i spotkanie się z przyjaciółmi. C. Chodzę do szkoły i tyle. Więcej mi się nie chce.
B.
B. Okej. Dobra. Na podwórku wybuchła kłótnia. Co robisz? A. Staram się załagodzić spór. B. Wtrącam się tylko, jeśli mnie to bezpośrednio dotyczy. C. Przypatruję się z boku i tak niby nikt by mnie nie posłuchał.
B.
Okej. 4. Osiągnięcie pewnego celu przychodzi ci z trudem, poddajesz się? A. Nigdy, w końcu na pewno mi się uda. B. Nie, podejmuję jeszcze jedną próbę. C. Tak skoro mi nie idzie, nie mam po co się męczyć.
B.
Okej. W wyniku wypadku masz nogę w gipsie. Co teraz? A. Nawet o kulach będę robić to, co zawsze. B. Zaciskam zęby i staram się jakoś to przeżyć. C. Odpoczywam, odpoczywam i jeszcze raz odpoczywam.
B.
Okej. Czy znowu B? O! Cały czas. Trudna klaksówka, kłótnia na podwórku czy ważne zawody, ze wszystkim sobie poradzisz. Tak jak Diana, jesteś wiecznie zajętą osobą. Nie bierz tylko na swoje barki więcej, nie możesz udźwignąć.
Okej, niestety, ale musimy kończyć, bo już słyszę. <clears throat> Więc musimy się pożegnać. Pa, pa.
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 Dobra, to już ostatnie pa.
Pa.